Można zdementować, że to nie jest tak, że jest to całkowicie nowy mechanizm wytworzenia technologii szczepionki, bo warto podkreślić, że ten mechanizm, czyli szczepionka m R N A, znana jest już od ponad dwudziestu lat. To znaczy wykorzystano ten mechanizm przy powstawaniu, przy produkcji szczepionek przeciw eboli. Więc tutaj kwestie, powiedzmy, te technologiczne i techniczne nie były problemem, więc łatwiej było tę technologię już również zaimplementować do wytworzenia szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. Natomiast absolutnie ona nie zmienia naszego materiału genetycznego, dlatego że ona nie ma dostępu do naszego jądra komórkowego, w którym jest materiał genetyczny. Bo tylko gdyby, gdyby materiał pochodzący z szczepio-, ze szczepionki miał kontakt z materiałem genetycznym, czyli do, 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 docierał do jądra, no to wówczas można by mieć obawy. Natomiast tak się nie dzieje, ponieważ znajduje się ta szczepionka, dociera do cytoplazmy, czyli struktury poza jądrem komórkowym i po y, otrzymaniu sygnału produkowane są przeciwciała, czyli daje impuls do tego, żeby nasz organizm produkował przeciwciała, a następnie jest rozkładana i wydalana z moczem. Kolejny upływ czasu pokazał, że jednak ta odporność po pierwszej dawce no, w którymś momencie na tyle słabnie, że istnieje możliwość reinfekcji. No i tutaj pojawiły się kolejne doniesienia naukowe, następnie decyzje E M A i poszczególnych krajów, żeby wprowadzić drugą dawkę przeciw COVID. No i wiedzieliśmy w którymś momencie, że trzeba podać trzecią dawkę, ale oczywiście wraz z podaniem drugiej dawki prowadzone były kolejne badania obserwacyjne, epidemiologiczne i po tej trzeciej dawce nie tylko wiemy, że jest bardzo znaczący wzrost przeciwciał ochronnych. To jest najprostszy element do zbadania i tym się kierujemy, oczywiście mówiąc o skuteczności szczepionki, ale również przeprowadzono badania dotyczące receptora i przeciwciał dotyczących receptora S, czyli tego spike, prawda? Spike, czyli tego szczytowego.
Kolca i okazało się, że no tutaj dobre wieści są takie, że po tej trzeciej dawce ta odporność jest dłuższa, utrzymuje się dłużej. Potwierdzam i to z, dużo, z dużą satysfakcją i zadowoleniem, że przy tak ogromnej liczbie podanych dawek na świecie, bo to jest w miliardach, w naszym kraju to jest niespełna pięćdziesiąt pięć milionów dawek i na te pięćdziesiąt pięć milionów dawek mamy ponad osiemnaście tysięcy tak zwanych niepożądanych odczynów poszczepiennych, z których osiemdziesiąt pięć procent to są łagodne. To jest bardzo dobry wynik, to jest bardzo dobra rekomendacja, żeby jednak zdecydować się na szczepienie, no, zwłaszcza jeśli chodzi o te osoby, które jeszcze tego nie zrobiły.